Przerabiamy z przodu robótki, przeciągając w ten sposób nić, a oczko przekręcone wykonujemy w ten sposób, że wbijamy się w tylną nić oczka i przez tą nić przeciągamy z przodu nić włóczki i ściągamy. Pokażę jeszcze raz. Ściągamy i przeciągamy. Teraz pokażę w zwolnionym tempie. Z prawej strony te oczka wyglądają w ten sposób. Widać, że nici są skrzyżowane.